Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Omen i witam Was w filmie takim nieco innym niż wszystkie dotychczas na kanale. Mm, Ja już o czymś takim mówiłem, jest to po prostu film, w którym chciałem pokazać moje hobby, podzielić się z Wami moją pasją. Jest to oczywiście rysowanie, tak jak już zapewne widzicie. I co? I można to nazwać vlogiem, chociaż ja osobiście tej nazwy nie lubię, ale ona chcąc nie chcąc chyba tutaj najbardziej pasuje, także co? No już z góry od razu pokazuję pierwszy rysunek. Ja aktualnie nad nim pracuję. Jak widać, jest jeszcze nieskończony. Jest to Lamborghini Aventador, wszystko wykane, wykonywane kredkami ołówkowymi. Jeszcze pokażę, jak one wyglądają. Są to koh-i-noory Polycolor czterdzieści osiem, czterdzieści osiem kredek w zestawie. No i aktualnie robię właśnie te Lamborghini. Ten około trzy tygodnie to jest czas, który starcza mi na zrobienie czegoś takiego. Dosyć dużo. A oczywiście codziennie przy tym nie siedzę, ale jak już siądę, to kilka godzin przy tym spędzam. Jeszcze pokażę proces, jak wygląda samo to rysowanie. Najpierw mam takie zdjęcie, które ma na siebie nałożoną siatkę. Ja tą siatkę nakładam w gimpie. Potem robię identyczną siatkę na kartce ołówkiem. Jej już tutaj nie mam, bo jest wymazana. No i dzięki temu łatwiej mi jest zachować proporcje. Zaznaczam sobie proporcje, gdzie co jest. Taki sobie robię pierwszy szkic. A potem już mam takie zdjęcie normalne, od którego robię całą resztę. I trwa to dosyć długo, dosyć długotrwały proces, ale jak wygląda, no to możecie ocenić sami. I następnie teraz przejdę do zapokazania Wam reszty moich prac, także widzimy się za momencik. No, jestem już. Tutaj są prace, które chciałem pokazać. Niestety światło się trochę od niej odbija. I nie tylko światło, ponieważ są one w antyramach, więc zdaję sobie z tego sprawę, że może nie widać ich do stu procent, dlatego tutaj w tym miejscu chciałem zaprosić Was do zobaczenia. Na Facebooku mam taką stronkę, link do niej się znajdzie oczywiście w opisie i tam te wszystkie ten obrazki możecie sobie zobaczyć w formie po prostu skanu lub zdjęcia na spokojnie. To jest Yamaha R jeden motocykl, a tutaj jest Lamborghini Murcielago. Ta Yamaha to jest chyba taki mój dotychczasowy top jeden. Wiem, że się światło odbija, dlatego zapraszam na stronkę, żeby zobaczyć tam to zdjęcie w takiej formie, gdzie wszystko dokładnie widać co i jak. No i tutaj są jeszcze takie rysunki, chciałem je przedstawić. To jest jeden z moich najnowszych rysunków, jest to Corvette Z O sześć. Chciałem tutaj zwrócić uwagę Waszą na wszystkie odbicia, które się znajdują na karoserii, jakieś odbicia chmur i tak dalej, bo przy tym trochę siedziałem. Mam nadzieję, że jest tutaj widoczne i wygląda to dosyć w porządku. Kolejny rysunek jest to Lamborghini Huracan, które wykonywałem dość krótko wbrew pozorom, bo nie trzy tygodnie, a niecały tydzień mi zajęło, także nie wiem, czy jest to widoczne tutaj, że praca trwa nieco krócej, ale bardzo prawdopodobne, że tak. A tu jedna z moich takich dosyć starych prac, bo jak widać jest to sierpień. Aktualnie, kiedy nagrałem, jest styczeń, po prostu już końcówka. Jest to mały Fiat po prostu, tak, także wykonany kredkami ołówkowymi. Co prawda nie tymi polikolorami, które przed chwilą pokazywałem, ale kredkami na pewno także. Także to było na tyle.
I, I tyle. To są właśnie moje rysunki. Jeszcze raz chciałbym z tego miejsca zaprosić Was do zobaczenia tego fanpage'a. I to wszystko. Także widzimy się w kolejnym filmiku, w którym pokażę moje drugie hobby. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. To wszystko. Do zobaczenia. Na razie i cześć.